O tym, dlaczego trzeba myć rączki po wytarciu noska. Bohaterowie. Szop Pucuś, radosny mały szop. Kotek Szoruś, wesoły kociak. Sówka Myjka, sympatyczna mała sówka. Pani Wiewiórka Ruda, przedszkolanka. Wakacyjne dni powoli odchodziły w zapomnienie, ustępując miejsca wczesnym jesiennym deszczom. Taka aura nie sprzyjała zdrowiu. Tego dnia Szop Pucuś, Kotek Szoruś i Sówka Myjka byli jedynymi dziećmi w całym przedszkolu. Pozostałe dzieci, absolutnie wszystkie, przeziębiły się i musiały zostać w domach. Większość przedszkolnych opiekunek i opiekunów też była chora. Jedynie pani Wiewiórki Rudej nie dopadło żadne przeziębienie. Przez tę kapryśną pogodę zachorowało prawie całe miasto. Na ulicach dało się słyszeć tylko kichnięcia, prychnięcia i smarknięcia wycieranych nosków. Nasi przyjaciele też nie byli zupełnie zdrowi. Właśnie skończyli jeść drugie śniadanie i zastanawiali się, w co będą się bawić, gdy nagle
A wsik!
Kichnął Szop Pucuś. Prychnął kotek Szoruś. Smarknęła Sówka Myjka, wycierając nosek.
Widzę, że was troje także dopadł czar.
Powiedziała pani Wiewiórka Ruda.
Jaki czar?
Zapytały chórem dzieci.
Czar wiedźmy Kichajki.
Odpowiedziała pani Wiewiórka.
Wiedźmy Kichajki?
Zaniepokoił się Pucuś.
Kto to jest wiedźma Kichajka?
Chciała wiedzieć Myjka.
Nie słyszeliście o niej nigdy?
Zdziwiła się pani Wiewiórka.
Nie!
Powiedziały dzieci, kręcąc przecząco główkami.
Dziwne, że nikt wam o niej nie opowiedział.
Stwierdziła z zaskoczeniem przedszkolanka. Prosimy, niech nam pani opowie, poprosił kotek Szoruś.
No dobrze.
Zgodziła się pani Wiewiórka.
Ale uprzedzam was, to będzie trochę straszna historia.
Takie lubimy najbardziej, wykrzyknął rozemocjonowany Szoruś, a Myjka pokiwała główką na znak, że się z nim zgadza. Tylko mały Szop Pucuś miał niewyraźną minę. Widać było, że coś go martwi.
Co cię martwi, Pucusiu?
Zapytała przedszkolanka.
A co jeśli będę się bardzo, ale to bardzo bał?
Zapytał mały Szop.
Nie ma powodu.
Odpowiedziała pani Wiewiórka z uśmiechem na pyszczku.
To przecież tylko bajka.
No dobrze.
Zgodził się Pucuś. Pani Wiewiórka Ruda zaczęła więc opowiadać.
Dawno, dawno temu, za siedmioma górami, siedmioma aptekami, placem zabaw i sklepem tuż za rogiem, żyła sobie straszna wiedźma Kichajka. Nazywała się tak, bo miała tak długi nos, że kichała najdłużej i najsilniej na świecie. O, sama tego nie słyszałam, ale każde jej kichnięcie brzmiało z daleka podobno tak, jak trzęsienie ziemi lub schodząca z gór lawina. Gdy nabierała powietrza, by kichnąć, jej gigantyczny nos działał jak wielki odkurzacz. Wciągała do niego wszystkie małe przedmioty. Gdy już w końcu kichnęła, to zrywał się wiatr, który łamał gałęzie drzew. A dźwięk, który temu towarzyszył? Podobno najbardziej przypominał grę puzonu. Kto wie, co to jest puzon? To taka wielka trąba.
Powiedziała sówka Myjka.
Dokładnie tak.
Przyznała jej rację przedszkolanka.
No i taki to był dźwięk. Wiedźma Kichajka była bardzo dumna z tego, jak brzmią jej kichnięcia, bo były bardzo niezwykłe. Tak niezwykłe, że wygrała dzięki nim pierwszą edycję programu telewizyjnego, który nazywał się Mam Katar. Codziennie wieczorem wiedźma siadała przed swoim telewizorem i sprawdzała, czy wszyscy nadal zachwycają się jej potężnymi kichnięciami. Któregoś wieczora, gdy znów włączyła telewizję, strasznie się zdziwiła. Sensacja! Nowa gwiazda kichania! Księżniczka Apsiczka!
Znowu księżniczka, zmartwił się kotek Szoruś.
Każda postać dziewczynki to księżniczka.
Zauważyła Myjka.
I trzeba ją ratować.
Dodał Pucuś.
To akurat nie była prawdziwa księżniczka.
Wytłumaczyła pani Wiewiórka.
Tylko tak na nią mówili w telewizji i nikt jej nie musiał ratować. Dlaczego tak na nią mówili?
Chciała wiedzieć Myjka.
Dlatego, że kichała jak księżniczka z bajki.
Wyjaśniła wiewiórka Ruda.
Każde jej kichnięcie zmieniało się w śliczną melodię. Brzmiało to jakoś tak. A psi la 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 tra la li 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 li. O, sami przyznacie, że bardzo niezwykle. Wszystkim tak się to spodobało, że chcieli oglądać w telewizji już tylko filmiki z jej kichaniem.
Straszne kichnięcia wiedźmy Kichajki przestały ich zupełnie interesować. O, Kichajce się to bardzo nie spodobało. Obraziła się na swoich dawnych wielbicieli i postanowiła dać im nauczkę. Rzuciła więc na wszystkich czar, przez który wszyscy zaczęli kichać. Piękne, melodyjne kichnięcia a psiczki ginęły w tym hałasie. Nikt już ich nie słyszał i nikt się nimi nie zachwycał. Nowe odcinki programu Mam Katar zostały odwołane. Wszyscy mieli katar, więc nie chcieli go już więcej oglądać.
Co było dalej?
Zapytał Pucuś. Jak sobie poradzili z czarem Kichajki? Chciał wiedzieć Szoruś.
Czy Apsiczka wygrała program Mam Katar?
Dopytywała Myjka. Pani Wiewiórka Ruda uśmiechnęła się do dzieci tajemniczo.
Zanim odpowiem na wasze pytania, wy odpowiecie na moje, dobrze?
Powiedziała, a dzieci się na to zgodziły.
Przed chwilą wszyscy kichaliście i wycieraliście noski w chusteczki, prawda? Tak.
Tak, zawołały chórem dzieci.
Tak.
A umyliście potem rączki?
Zapytała pani.
Nie.
Nie, powiedziały dzieci, kręcąc przecząco głowami.
Nie.
A to niedobrze.
Powiedziała przedszkolanka.
Księżniczka Apsiczka odkryła, jak można znieść czar. Zauważyła, że choć wszyscy wycierają noski po kichaniu, to prawie nikt nie myje potem rączek. I czar rozprzestrzenia się raz dwa. Wystarczyło porządnie je wyszorować, by nie przekazywać kataru kolejnym osobom. A psiczka nagrała więc film do telewizji. Wytłumaczyła w nim wszystkim, że należy myć rączki, by uniknąć czarów. Nie minął nawet tydzień, a nikt już nie miał kataru. Nawet wiedźma Kichajka i księżniczka Apsiczka przestały kichać, przez co straciły swoje kichające moce. Kichajka przestała być gwiazdą. Podobno chciała zostać modelką, ale ostatecznie została właścicielką sklepu z perfumami. A co stało się z Apsiczką? Jedni mówią, że została lekarką, która jak nikt inny potrafi uleczyć z kataru. Inni opowiadają, że krąży po świecie i opowiada dzieciom, dlaczego trzeba myć rączki. I to jest koniec tej historii.
Zakończyła Wiewiórka Ruda.
Zrozumiałam bajkę, proszę pani.
Powiedziała sówka Myjka.
Idę umyć rączki.
Ja też, powiedział kotek Szoruś.
Ja.
Dodał ochoczo Szop Pucuś. Pani Wiewiórka Ruda patrzyła na dzieci, które śmiejąc się biegły do łazienki.
A psi. Tra-la-la-la-la-la-la-li.
Kichnęła w chusteczkę i też poszła umyć rączki.